Blok pierwszy, dalej siedzę, czyli dalej omawiamy ćwiczenia, nazwijmy to przy biurku, ćwiczenia w pozycji siedzącej, które mają nam za zadanie zniwelować czy zmniejszyć ból, który się pojawia przy tym długotrwałym siedzeniu, czy pracując zdalnie, czy ucząc się zdalnie. Teraz odcinek piersiowy, ale też kończyna górna, rozciąganie, bo to nie tylko siedzenie, ale też ustawienie ręki przy komputerze, przy myszce, przy laptopie. Także też kręgosłup oczywiście mocno powiązany z kończyną górną, łopatka, żebra. Porozciągamy sobie odcinek piersiowy i kończynę górną. Prawidłowa postawa, czyli siedzimy na guzach kulszowych, proste plecy i zaczniemy sobie od rozciągania odcinka piersiowego, ale też już całych mięśni ramion. Czyli wyciągamy się do przodu, chowając głowę między barki. To samo do góry. I jeszcze za plecami ściągamy mocno łopatki. Obracamy sobie koszyczek i znowu pięć razy przód, głowa, góra, głowa między barkami i za plecami naciągamy, obracamy jeszcze dłonie. Pięć takich powtórzeń i z tyłu. Następnie otwieranie klatki piersiowej ze skrętem, czyli też odcinek lędźwiowy, rotacja w odcinku lędźwiowym, piersiowym. Otwieramy, wracamy do środka w drugą stronę. Otwieramy dłonią do góry. Jak otwieramy, wdech, wracamy, wydech. dwadzieścia takich powtórzeń, po dziesięć na stronę. Wdech. Następnie rozciągamy ramię, czyli przyciągamy wyprostowany łokieć. Przytrzymujemy dziesięć piętnaście sekund. To samo na drugą stronę. Te ćwiczenie powtórzcie sobie co najmniej dwa trzy razy na każdą stronę. Następnie pięść przy czole i staramy się łokieć docisnąć, prawy łokieć do lewej piersi.
Przytrzymać do dwudziestu sekund. To samo druga kończyna. Przytrzymać do dwudziestu sekund. Powtórzyć to przynajmniej jeszcze raz, albo najlepiej dwa razy. Rozciągamy przedramię, mięśnie ramion i przedramienia. Mobilizujemy nadgarstek, przytrzymujemy prosty łokieć. Bark już nie wysuwamy do przodu, tylko cofnięty. W drugą stronę delikatnie napieramy na grzbiet dłoni, dłonią do góry. I to samo na drugą kończynę. Przytrzymujemy dziesięć piętnaście sekund. Delikatnie na grzbiet dłoni i dru-, w drugą stronę palcami do góry. I jeszcze za głową, czyli łapiemy, dotykamy dłonią do karku, łapiemy z góry za łokieć i ciągniemy na bok. Możemy do tego przyciągnięcia ramienia na bok za głowę jeszcze lekki skłon dodać w tą stronę, w którą przyciągamy rękę. To samo druga strona, za łokieć, za głowę, z delikatnym skłonem. I również trzymamy minimum dziesięć, maksimum dwadzieścia sekund. I też powtórzcie sobie po dwa razy na każdą stronę.